Ajax ogłosił już oficjalnie, że Sivert Mannsverk został wypożyczony do Czech. Norweg dołączył do Sparty Praga, gdzie ta umowa wypożyczenia zawiera również klauzulę umożliwiającą wykup karty zawodnika Ajaxu. No i Sivert Mannsverk jest piłkarzem, który większość swojego pobytu w Amsterdamie, no nie było pobytu w Amsterdamie, same wypożyczenia albo kontuzje, niezbyt to jest udany transfer, jeden z wielu Svena Mislintata, przy czym akurat Mannsverk, no dużo kontuzji, potem widać było, że to jest gość, który potrafi grać, ale wydaje mi się, że szybkościowo, przede wszystkim fizycznie, nie jest to ktoś, kto na poziom <laughs> Eredivisie jest w stanie się wznieść, nie jest to ktoś, kto jest w stanie dać Ajaxowi to, czego amsterdamski klub szuka. Niczego złego nigdy nie zrobił, nigdy źle się nie zachowywał na boisku, jak był, to zawsze wykazywał się raczej inteligencją. Czasem, mówię, tej fizyczności brakowało. Nie mam z nim żadnego problemu. Życzę mu powodzenia. Także Sivert, wszystkiego dobrego. No i niech ciebie ta Sparta wykupi, bo dobrze byłoby się popozbywać jak najwięcej piłkarzy. Te wszystkie wypożyczenia, już kolejny sezon to nie jest ta droga, którą Ajax iść powinien. Wiadomo, wypożyczenie zazwyczaj nie wiąże się z przerzuceniem na wypożyczającego całości kosztów pensji piłkarza, a właśnie w tym kontekście Ajax musi jak najwięcej oszczędzać. No tak czy inaczej, powodzenia.